Hej, hej, witam na szybkim poranku na macie. Stajemy sobie w rozkroku, stopy skierowane delikatnie do wewnątrz. Bierzemy głęboki wdech, wysyłamy ramiona do sufitu. Patrzymy za dłońmi do góry, wyciągamy wszystko maksymalnie. I wydech, okrężnym ruchem ramiona przesyłamy do tyłu, łączymy dłonie w koszyczek i odciągamy ramiona jak najdalej od naszego ciała. Możemy dodać lekkie wygięcie pleców, wysyłając miednicę troszkę do przodu. I pochylamy cały tułów do maty, przerzucamy ramiona za głowę i niech tu wszystko super luźno opadnie. Zginamy raz prawą nogę, przybliżamy się do prawej, raz lewą. Powędrujmy tutaj sobie pod ciężarem swojego ciała. I wypuszczamy nasze ramiona na matę. Prawa dłoń idzie na środek maty pomiędzy naszymi stopami, a lewe ramię ciągnie do góry. Patrzymy za lewym ramieniem na sufit. I zamieniamy strony. Lewa dłoń idzie pomiędzy nasze stopy na matę i prawe ramię idzie do góry. Patrzymy za prawą dłonią na sufit. I opuszczamy prawą dłoń na matę. Wędrujemy dłońmi do naszej lewej nogi. Przyciągamy cały tułów do tej lewej nogi. Zobaczmy, co tu się dzieje, jak to wszystko można fajnie ponaciągać. Poszukajcie sobie fajnych miejsc tutaj w tej pozycji. I to samo do drugiej nogi. Przyciągamy tułów maksymalnie, ile się da. O poranku. Wszystko jeszcze może być troszkę sztywne. I wracamy dłońmi na środek. Łapiemy palcem wskazującym i środkowym za paluchy naszych stóp. Odsyłamy łokcie na boki i przyciągamy nasz tułów do przestrzeni pomiędzy naszymi nogami. Możemy sobie ugiąć nogi w kolanach. I oddychamy. I wypuszczamy nasze paluchy. Ramiona luźno, ugięte kolana, rolujemy ciało do góry. Ściągamy łopatki. Wdech ramiona do sufitu. Zmieniamy układ naszych stóp. Teraz są troszeczkę do zewnątrz skierowane palce. I wydech, uginamy kolana, opadamy pupą. Kręgosłup prosty, miednica tak cyk podwinięta, nie wypinamy pupy. I oddychamy. Jesteśmy w bogini. I przesyłamy nasz lewy łokieć na lewe kolano, nakrywamy się prawym ramieniem. Kolana zgięte. I prostujemy się, wdech ramiona do góry, kolana zostają jak były. I prawy łokieć wędruje na prawe kolano. Nakrywamy się lewym ramieniem.
I znowu wdech, ramiona do góry. Prostujemy obie nogi. W kolanach przybliżamy nasze stopy. Opuszczamy ramiona wzdłuż ciała. Stopy delikatnie na zewnątrz, ale teraz bardziej tak na szerokość naszych bioder. Dłonie łączymy na wysokości mostka. Przepraszam, ale to jest strasznie gorąco. Na wysokości mostka i opadamy do malasany. Rozchylamy łokciami nasze kolana. Staramy się, żeby przedramiona były jak najbardziej równolegle do podłogi. I możemy jeszcze podnieść pupę do góry. Niech tam się troszkę wszystko wzmocni. Tak jest. I opuszczamy pupę. Kładziemy naszą lewą dłoń przed lewą stopą albo całe lewe przedramię. I prawe ramię do góry. Patrzymy za prawą dłonią na sufit. Oddychamy. I zamieniamy strony. Prawa dłoń do prawe przedramię przed prawą stopę. I lewe ramię ciągnie do sufitu. I opuszczamy lewą dłoń. Drepczemy dłońmi jak najdalej przed nasze ciało. Głowa luźno między ramionami. I podchodzimy dłoń pod nasze nogi. Prostujemy delikatnie nogi na ugiętych kolanach, rolujemy się do góry. Ściągamy łopatki. Wdech, ramiona do góry. Wyciągamy wszystko do sufitu, łączymy dłonie nad głową i opuszczamy dłonie na wysokość mostka. 2, 3 długie oddechy. I to by było na tyle. Zaczynamy dzień. Dzięki bardzo, do zobaczenia.